Zanim przyniosą suknię z welonem i złoty krążek wcisną na rękę, każda przyszła młoda para musi przejść przez etap przygotowań. Jedni korzystają z pomocy organizatora ślubu, inni wolą zrobić to na własną rękę. I właśnie z myślą o tych drugich zorganizowano szóstą już edycję targów ślubnych Wymarzony Ślub.
Na targach zgromadzone są przeróżne firmy związane z obsługą ślubu i wesela, a więc przyszłe pary młode mogą obejrzeć obrączki, wybrać odpowiedni dla siebie wzór. Panna młoda może zobaczyć suknię na pokazie.
Najwięcej rozterek mogą mieć przyszłe panny młode przy wyborze sukni ślubnej. Każda chce wyglądać olśniewająco i na czasie. Najbezpieczniejszym wyjściem jest postawienie na klasykę. Można również podążać za aktualną modą i wybrać jeden z dwóch najgorętszych trendów.
Tegoroczne suknie, czyli kolekcja 2012, to jest hiszpanka połączona z rybką. Chociaż nie powiem, że i księżniczka, fason księżniczki też bardzo się podoba, ale myślę, że każda panna młoda powinna wybrać pod swoją figurę, nie sugerując się modą, trendem, tylko po prostu dobrać suknię pod swoją figurę.
By panna młoda mogła w całości olśniewać swoim wyglądem, potrzebuje odpowiedniego makijażu. W doborze pomocą służyły makijażystki, które chętnym paniom wykonywały próbny make-up. Tak jak w modzie, również w makijażu obowiązują pewne trendy, jednak zawsze trzeba je dopasować do typu urody.
W zależności to może być delikatny, jak dzisiaj malowałam dla jednej pani blondynki delikatny, dla pani z ciemnymi włosami jakiś taki bardziej mocniejszy, tak? Że taka sprawa indywidualna.
W męskiej modzie ślubnej nadal na topie są błyszczące garnitury, do lamusa odchodzą za to kamizelki. Lecz to nie ubiór może najbardziej nadszarpnąć budżet narzeczonych. Coraz większą popularnością cieszy się dekorowanie sal weselnych. Nie wystarczą już skromne bukieciki na środku stołu.
Na dzień dzisiejszy dekoracje, łączna dekoracja weselna zaczyna się powiedzmy od 300 zł po kosmiczne kwoty. W tym roku mam podpisane dwie umowy, gdzie wartość dekoracji sięga powyżej 5000. Jest to konkretna oprawa w żywych kwiatach, ale ma być ładnie.
Targi ślubne to doskonała okazja, by zorientować się w obowiązujących trendach i zamówić najpotrzebniejsze rzeczy odpowiednio wcześnie, tak by parę dni przed ślubem wszystko było zapięte na ostatni guzik.
Niedługo kończymy i rozglądamy się jeszcze za obrączkami i za garniturem dla mnie. A tak wszystko mamy.
Potem zostaje już tylko zabawa do białego rana.